Witamy wszystkich i serdecznie zapraszamy do obejrzenia i wysłuchania części rozrywkowo-artystycznej pod tytułem Miłość niejedno ma imię. czternastego lutego, czyli Dzień Świętego Walentego, w naszym kraju obchodzimy zaledwie od kilku lat. I mimo że są tacy, którzy zarzucają świętującym Dzień Zakochanych papugowanie obcych tradycji i fanaberii, nie zrażajmy się. Nic złego nie ma przecież w dodatkowej okazji do powiedzenia komuś, przyjacielowi, ukochanemu, sąsiadowi: kocham cię, lubię, uwielbiam. Bardzo miłe jest obdarowywać kogoś anonimowym podarunkiem podpisanym Twój Walenty, Twoja Walentynka. Święty Walenty sprzyja zakochanym, zwłaszcza tym nieśmiałym, którym brak odwagi, by wypowiedzieć swoje uczucia.
Czym właściwie jest miłość? To pytanie stawiają sobie ludzie tak długo, jak długo istnieje świat. Miłość, radość, a także smutki, jakie za sobą niesie, uniesienia i zachwyty, nieporozumienia, z których się składa, stanowią wciąż niewyczerpane źródło tematów dla poetów, pisarzy i malarzy. Jest ona siłą i energią, bez której ani człowiek, ani świat nie może się harmonijnie rozwijać, ani zaznać szczęścia.
Miłość to słowo, co niejedno ma imię. Miłość z trudami nierzadko się zżyje. Miłość to radość i stan uniesienia. Miłość to smutek i stan rozdrażnienia. Miłość to wszelkich zmysłów gorączka. Miłość to rozmarzonego umysłu bolączka. Jest również i miłość platoniczna. Na szczęście choroba to nie dziedziczna, lecz różne może przybierać rozmiary, zwłaszcza kiedy brakuje jej wiary.
W tygodniu jest sześć różnych dni, czasami dobrych, czasami złych. Przekreślasz je wciąż dzień po dniu.
Na siódmy dzień, czekając już, i wreszcie masz niedzielę swą. I nagle nie wiesz, co zrobić z nią. Nie pierwszy raz zawodzi cię ten siódmy dzień, czasami dobry, czasem nie. A miłość jest tą niedzielą, na którą się czeka z nadzieją wiele dni. A gdy przyjdzie w głowę, zachodzisz, co z nią zrobić i czekasz, kiedy już przejdzie i znów nowej wyglądać będziesz wiele dni. O, I wreszcie masz niedzielę swą i nagle czujesz, że to nie to. Nie pierwszy raz zawodzi cię ten siódmy dzień, nie taki znowu siódmy cud. A miłość jest tą niedzielą, na którą się czeka z nadzieją wiele dni. A gdy przyjdzie w głowę, zachodzisz, co z nią zrobić i czekasz, kiedy już przejdzie i znów nowej wyglądać będziesz wiele dni. A gdy przyjdzie w głowę.
Chłopcy mają ciężki orzech do zgryzienia. Nie tak łatwo sprostać oczekiwaniom i wyobrażeniom dziewczyn. Jaki ma być ich wymarzony chłopak, mąż, ojciec?
Kto chce, bym go kochała, nie może być nigdy ponury i musi potrafić mnie unieść na ręku wysoko do góry. Kto chce, bym go kochała, musi umieć siedzieć na ławce i przyglądać się bacznie robakom i każdej najmniejszej trawce.
I musi też umieć ziewać, kiedy pogrzeb przechodzi ulicą, gdy na procesjach tłumy pobożne idą i krzyczą. Lecz musi być za to wzruszony, gdy na przykład kukułka kuka lub gdy dzięcioł kuje zawzięcie w srebrzystą powłokę buka. Musi umieć pieska pogłaskać i mnie musi umieć pieścić. I zmiąć się i na dnie siebie żyć słodkim snem bez treści. I nie wiedzieć nic, jak ja.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, mam taką prośbę wielką dziś do ciebie. Daj mi faceta! Ma być bogaty, ma mieć Ferrari za cash, nie na raty. Duże mieszkanie, a najlepiej willę. Ma mnie wciąż słuchać, nie tylko przez chwilkę. Ma mnie zadowalać, kiedy mam ochotę, śniadanie mi robić nie tylko w sobotę. Oglądać romansy, biżuterię kupić, w życiu mym nie będzie mógł się nigdy upić. Nie chcę nigdy widzieć jego własnej matki. Ja wydaję kasę, on płaci podatki. On nie ma kolegów, ja mam koleżanki. Kont ma mieć on wiele, okoliczne banki, złotych kart bez liku, czeków co niemiara. Jak mi to załatwisz, wzrośnie moja wiara.
Heniu, nie zapłaciłeś rachunku za telefon, ci odcięli. Prosiłam cię o to trzy tygodnie temu.
Poszło na paliwo do Opla. Ale nie ma problemu, Krysiu, nie ma problemu.
Jak to nie ma problemu? Ponowne podłączenie kosztuje sto pięćdziesiąt złotych.
Krysiu, a co to za problem?
Dosyć duży, skoro tylko ja pracuję.
No tak się akurat złożyło, Krysiu.
Złożyło się? Jakoś innym ludziom tak się nie składa.
No widzisz? Jesteśmy wybrańcami. Kupmy sobie szampana z tej okazji.
Żeby wypić, to najpierw trzeba go kupić.
No to już. Kupmy sobie najdroższego szampana. Nie żałujmy sobie, Krycha.
Nie mam pieniędzy!
Krysiu, przecież pracujesz.
Tylko ja.
Tylko? Aż, Krysiu, aż! Bardzo jestem z ciebie dumny.
Czy ty nie rozumiesz, że tylko ja pracuję?
A czy ty nie rozumiesz, że jestem z ciebie dumny?
Nie no, zaraz dzielę cię szmatą.
No dobrze, dobrze. Tylko ty pracujesz. Ale z pieniędzy korzystamy oboje. Aż się boję pomyśleć, co, byś, co by było, gdybyś korzystała tylko ty. Boże, byłabyś frustratką. A propos, potrzebuję na nowe opony do Opla.
Nie no, nie wytrzymam!
Wytrzymasz, wierzę w ciebie.
Odchodzę od ciebie. Rzucam wszystko i odchodzę.
Krysiu, nie możesz od tak przekreślić wszystkiego, co piękne między nami.
Ja przekreślam tylko ciebie, a więc nic pięknego.
Kto ci będzie doceniał tak jak ja?
Ty, kiedy ostatnio przyniosłeś mi kwiaty?
Teraz klombów lepiej pilnują.
Nie, to ty wolniej biegasz. Nic nie robisz w życiu, tylko pucujesz tę swoją ruinę.
Bo prawdziwy mężczyzna składa się z mężczyzny biologicznego.